Dzień dobry. Dziś materiał, w którym będą cztery wykrywacze. Będzie Rutus Versa, xpdeus 2, Minelab Manticore i Nokta Legend. Wszystkie wykrywacze mają najnowsze softy i oprócz Legenda wszystkie wykrywacze są na cewkach 11-calowych. Ta cewka Legenda to jest chyba 11 na 12 cali, z czegoś, chyba się nie mylę, chyba tak to wygląda, LG30. Jednak ta cewka jest sprzedawana aktualnie jako cewka podstawowa z wykrywaczem, więc cóż, mam cewkę 11 do Nokty, ale niestety jest uszkodzona i nie działa, więc nie ma możliwości użycia tej samej cewki. Ale myślę, że to przełkniecie. W dzisiejszym materiale chciałem Wam pokazać pewne podobieństwa pomiędzy wykrywaczami, które często pojawiają się na polach testowych, a również oczywiście w terenie. Jednak na polu testowym można to szybciej i łatwiej zauważyć. Mam tutaj jeden cel. Pod niebieskim kapselkiem jest dwugroszówka, która kiedyś była zakopana na 23 cm i dokładnie sprawdziłem to po prawie 14 lat temu. Polska dwugroszówka, jeszcze nie z żelaza, tylko normalna. Natomiast tutaj mam patyczek, który będzie oznaczał oś machania, tą podstawową, co jest niezmiernie ważne, by te testy były miarodajne. Na polach testowych to bywa tak, że czasami ten tester, który nam robi ten film, ma możliwość pewnej manipulacji, dlatego że te cele są na skrajach zasięgu i machnięcie troszeczkę z innej strony często powoduje to, że cel jest wykrywany. Więc żeby było sprawiedliwie i dla wszystkich wykrywaczy porówno, chciałem, żeby to tak właśnie było, żeby Wam zwizualizować podejście i machanie cewką. Więc cel niezwykle trudny, bo moneta dwugroszowa jest malutka, a głębokość aktualnie będzie na pewno większa, dlatego że gdzieś tutaj w ziemi jest oryginalny kapsel, tylko on ulega stałemu zamuleniu i prawdopodobnie aktualnie ta moneta znajduje się na głębokości może 3 cm więcej, może 26 cm, co jest w warunkach terenowych rzeczą wręcz ekstremalną wykrycie takiej małej monety z takiej głębokości. Wiadomo, że pola testowe to tylko teoretyczne możliwości głębokościowe wykrywaczy, a nie to, jak kopiemy, prawda? No cóż, no to przejdę do wykrywaczy. Może pierwsze Versa.
Versa. Będzie Versa na programie Pole, myślę, dlatego że program Park jest stworzony do wykrywania w bardzo trudnych miejscach i chciałbym, żeby to było najbardziej realistyczne. Czułość, myślę, że 24 będzie czułością dobrą. Recovery speed na 4, multi low conductors. Wszystkie wykrywacze będą działały w multi dzisiaj. Wzmocnienie obiektów punktowych na 25, a filtr żelaza 45 to jest chyba filtr fabryczny. Ze zmian tutaj to jest włączony fast mode i wzmocnienie audio na 20. Dlaczego nie używam parku i dodatkowo dlaczego nie używam mix mode'a? Dlatego, że osoba niezorientowana może zostać wprowadzona w błąd, wręcz zmanipulowana tym, że, bo wiecie, co ten dynamik nie zobaczy, to zobaczy all metal w tym trybie statycznym, prawda? Ale tak na serio w programie Park, jeśli połączymy to z tym, że Park jest specjalnie zrobiony tak, by wykrywać pewne rzeczy bardzo trudne, że jest on żelazożerny, powoduje to to, że czasami w tych testach moglibyście zostać zmanipulowani, dlatego że sygnał może być częściowo wykrywany jako żelazo, co oczywiście All Metal uzna za jakby kolor, nie? Osoba niezorientowana w wykrywaczu Rutus może uznać, że jest cel wykryty, nie? A tak na serio jednak nie, bo w praktyce nie zostałby wyciągnięty. Wszystkie wykrywacze będą miały użyteczne nastawy. Ja nie jestem osobą, która robi jakieś durne i głupie ustawienia, które nie mają sensu, bo oczywiście wykrywacz można ustawić na recovery speed 1 każdy, czy reaktywność 1 i zrobić nad celem taki ruch. O, wykryło, super, najlepszy, nie? No ale to tak nie działa. Pozostałe tutaj dwa tony. Głośność żelaza. Czemu głośność żelaza? By łatwo rozpoznawać żelazo w wersie, należy tą głośność żelaza znacząco podwyższyć. Jeśli szukacie oczywiście w dynamiku, jeśli szukacie drobiazgów. Dlatego, że to niezmiernie pomaga przy identyfikacji celi. Ta fabryczna nastawa 5, która tutaj chyba była, z tego co pamiętam, jest nastawą za niską. Musi być głośniej, nawet więcej niż 10, nawet 15, ja sobie ustawiłem 10, wtedy o wiele łatwiej i szybciej rozpoznacie żelazo. Dobra, dostrojenie do gruntu wykrywacza. No i tak, no i dwugroszóweczka nasza. Z podejścia.
Jakaś wykrywalność jest. Przy powolnym nic. Przy takim normalnym jednostronny dźwięk. Jeśli bym zmniejszył tą recovery do 3, wcale by to nie pomogło. Dobra, no to tak wygląda wykrywalność z tego podejścia. Wrócę do tej czwórki. Natomiast jeśli podejdę z tego miejsca, to cel staje się wykrywalny. Jeśli włączę pinpoint, to mamy to, nie? Tu jest wykrywalność. Tu coś się dzieje, ale czy byłoby to wykryte, wątpię i znalezione. Dobra, kolejny wykrywacz to może Deus. Deus 2. Program, który tutaj zbuduję, to będzie program na bazie programu Deep. To jest chyba szóstka Deep. Relic. Parkowy, znaczy polny typowo program do szukania na polu. Dyskryminacja u mnie standardem jest 6. W eksperckich pitch, silencer fabrycznie, czułość 95. O, przepraszam, nie mam cewki. Powinno zaraz być. Jest. Dobra, jedziemy dalej. Frequency max będzie 24, czyli z tego High Conductor zrobimy program do poszukiwań polnych, bardziej uniwersalny. Głośność żelaza na 7 pozostawiona. Przekroczyłem tutaj jedną rzecz.
I podwyższę sobie reaktywność do 2,5, też takiego można powiedzieć standardu. Co do filtrów, może filtr audio na dwójeczkę delikatnie. Cele w sumie głębokie, łąkowe, to wtedy pomaga w wyczyszczeniu tego audio. No a noże na 3. Dobra, strojenie do gruntu 84, podejście do celu. Jakiś tam szmer oczywiście jest, ale to nie zostałoby wykryte. No i teraz z tego podejścia łatwiejszego cel wykrywamy. Identyfikacja 70, 80, 78, pinpoint. Wiadomo, monetka jest. Jak widzicie, bardzo podobnie. Już teraz widać tą ciekawostkę, że z tego podejścia jest słabo, a z tego bardzo dobrze. No jednak mimo wszystko są to dwa różne wykrywacze. Innych firm, inaczej skonstruowane, a działają podobnie. No zobaczymy Manticora. To jest wykrywacz, który jest wykrywaczem najdroższym w tej stawce. Zdejmę to. Zobaczymy, czy Manticore poradzi sobie z tym celem. Taki mój standard. Użyję programu General. Noise Cancel 5. Jeszcze to poprawię. Chwila. Dobra. Stronie do gruntu 11. Recovery Speed 4. Co do ustawień stabilizatora są wyłączone. To takie podstawowe informacje. No i tak. Podejście do celu. Te trudniejsze. Te łatwiejsze.
Cel przewędrował z górnego dryfu, zadryfował wam na dół i byłby spokojnie do wyciągnięcia. Dobra, jeśli bym włączył dźwięk żelaza, tylko dźwięk żelaza, z tego podejścia dźwięk do wykrycia, raczej sygnał do wykrycia. Dobra, co mogę Wam pokazać więcej? Czułość 25. Czy się poprawi? Nic się nie poprawi. Pinpoint. Tak widzieliście teraz najdroższy wykrywacz w stawce, również który zachowuje się niesamowicie podobnie do pozostałych. Dobra, Nokta Legend. O, widzicie, pamięć paluszkowa. Nokta Legend to chyba najtańszy wykrywacz w tej stawce. Nowy kosztuje chyba 2600. M2, nie wiem, czy to wszystko tutaj będzie widoczne, myślę, że tak. M2 sprawuje się tutaj zawsze najlepiej w tym terenie moim. Co do ustawień, 4 dam sobie prędkość, a filtr żelaza 1, stabilizacja żelaza 3, to taki mój standard. Butelka w 0, filtr 0. Co do ustawień audio, audio gain na 3. Co do ustawień dźwięków, pełne tony, czyli 60 tonów, strojenie do gruntu 23, czułość 24. Wykrywacz jest stabilny. No i na cel. Cisza. Z tego łatwiejszego podejścia identyfikacja 24, 26, 33, 25. Pinpoint.
Bardzo cichutko, ledwie słyszalny. Czy zwiększenie czułości by mi pomogło? 25, 26. Cisza. Jakieś tam drobne pierdnięcie. Z tego łatwiejszego podejścia pełna wykrywalność. No cóż, no to widzieliście zachowanie czterech różnych wykrywaczy, czterech różnych producentów w różnych zakresach cenowych. Najtańszy Legend, najdroższy Manticore. I zachowanie się nad jednym trudnym celem. Cel został wybrany dlatego, że jest na tym polu celem najtrudniejszym. Naprawdę mała moneta, sami zresztą możecie sobie to ocenić, na dużej głębokości, zakopana 14 lat temu. I sprawa charakterystyczna. Wszystkie wykrywacze zachowują się w ten sam sposób. To nie chodzi o to, jak one to wykrywają, tylko sposób taki, że z tego trudniejszego podejścia cel jest niewykrywany. Z tego łatwiejszego wszystkie wykrywacze go wykrywają. Cóż można powiedzieć? Myślę, że wiecie, to tak jak w życiu ludzie dochodzą do tych samych wniosków samodzielnie. I prawdopodobnie producenci tych wykrywaczy również doszli do pewnych rozwiązań, które powodują to, że te wykrywacze są zbliżone. Po prostu to jest ta najwyższa półka. I chyba się więcej nie da. Jeśli chodzi w ogóle o wykrywacze te drogie, już to kiedyś mówiłem w jakimś filmie, mój pogląd wygląda następująco, że w normalnych poszukiwaniach wystarczy wam wykrywacz za 1500 zł. Ja tego tak strzeliłem teraz. Po prostu zwykły, prosty wykrywacz, który znajduje łatwe cele, nie? Jednak gdy warunki gruntowe są trudne albo cele są trudne, to wtedy pojawia się ta przewaga tych wykrywaczy bardziej zaawansowanych. W tych niewielu miejscach i niewielu sytuacjach te wykrywacze teoretycznie droższe mogą pokazać swoje możliwości i mogą wykryć coś więcej. Natomiast do prostych celi wystarczy prosty wykrywacz. I taka jest prawda, nie? Te podobieństwa między wykrywaczami, które Wam tutaj pokazałem na tym jednym celu, objawia się w wielu sytuacjach. Na wielu polach testowych te wykrywacze zachowują się bardzo, bardzo podobnie. Na przykład tu mamy boratynkę, która kiedyś była 14 lat temu na 19 cm zakopana i wszystkie wykrywacze charakterystycznie ją wysoko identyfikują. Przynajmniej częściowo ta identyfikacja jest, można powiedzieć, najwyższa z możliwych, nie? Taka ciekawostka, ale tak w sumie w terenie nie wykopywałem boratynek z takim wysokim ID, ale te wykrywacze w tym terenie i w tym gruncie widzą ją, można powiedzieć, w identyczny sposób.
Tak naprawdę między tą górną półką nie ma wielu różnic, jeśli chodzi o możliwości wykrywacza. Wszystko zależy od użytkownika. Jeśli użytkownik chce i wykrywacz mu się podoba, po prostu, rozumiecie, leży mu w ręce, fajnie mu się z nim chodzi i się troszeczkę postara, to wyciągnie tyle samo, nie? Może tak, no, Legend jest tutaj najtańszy w stawce tych wykrywaczy. Również z tym Legendem można wykrywać cuda i można się postarać. Wiadomo, że Legend nie jest tak stabilny jak Manticore czy Deus 2, a często w tej stabilności właśnie jest, to jest to, czym te wykrywacze wygrywają. Bo w tym trudnym miejscu, gdzie będziecie mieli zakłócenia, gdzie będziecie mieli trudny grunt, gdzie będziecie mieli jakieś EMI, te wykrywacze będą wykrywały, a może Legend nie będzie, nie? Bo jest jednak troszeczkę mniej odporny na te zakłócenia. Tak więc tak na serio między tymi wszystkimi wykrywaczami nie ma wielkich różnic. Różnica jest w gustach użytkowników i w ich umiejętnościach. W jednym wykrywaczu jego wysokie możliwości można uzyskać w bardzo łatwy sposób, na przykład w wersji czy w Legendzie, bo tak naprawdę to od włączenia tego wykrywacza można już bardzo dużo uzyskać. Może troszeczkę więcej trzeba się postarać w Deusie dwójce i w Manticorze, żeby stworzyć jakieś ustawienia, które będą najbardziej, będą lepsze. Myślę, że najbardziej to chyba Deus 2 wymaga jednak mimo wszystko troszeczkę zaangażowania i można z tego wykrywacza wyciągnąć bardzo dużo. Cóż, film o podobieństwach. W topowych wykrywaczach to podobieństwa są ogromne. W tej warstwie samej wykrywalności, nie? Myślę, że na dzisiaj to wszystko. Do usłyszenia.